No dzień dobry. Właśnie mieliśmy widzów. Przyjechali. O, o zdjęcie mam, a nie będę pokazywał tego zdjęcia, bo ten człowiek jest na tym zdjęciu. O, bigos sobie podgrzałem. No, czterdzieści złotych dałem dla Krzysztofa. Mm. Oj, policja była też. W sprawie co zgłosił właśnie rzucanie kamieni. Kamieniami. Ka kamień. Ale co? Policjantka i policjant. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Tacy właśnie jesteście. Ogółem. Mm. Na podwórku posiedzieliśmy sobie. Na świeżym powietrzu. A. Mhm. O. Trzeba trochę zjeść. Obiad, nie ma czasu dla widzów. Mm. Serdecznie, gorąco pozdrawiam Gosię z Nowego Jorku ze Stanów.
która wysłała prezent dla mnie, dwieście złotych. Bardzo dziękuję dla tej ogółem wspaniałej osoby. Ale ogółem niepotrzebnie. Ale ogółem dziękuję. No już. Nie, ona w, jak, w jaki sposób chciała się ogółem, że pozdrawiam. Pozdrawiałem. No jest bardzo urocza, sympatyczna kobieta ogółem i ogółem dziękuję za to, że po prostu tak postanowiłaś zrobić. O właśnie, widzowie, a wcześniej oddawaliśmy czaszkę na, a ta, o, recytacja może być dla tej ogółem dziewczynki, która chora jest. Ale to, jak to zrobię, to ja nie wiem za bardzo. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Bo przywieźli kiedyś, daliśmy, zwrócili, powiedzieli, że żeby zrecytować tą czaszkę dla tej ogółem, dla tej dziewczynki, która jest chora, która zbiera pieniążki na tą operację, żeby żyła. No i chcę to wam właśnie powiedzieć i to przekazać wam, tą wiadomość, jak to się mówi. No na razie, no coraz cieplej się robi, bardzo dobrze, wspaniale ogółem. I Krzysztof dostał zdjęcia, ja dostałem zdjęcie podpisane są, ale te zdjęcie nie pokazuję, ponieważ ten człowiek jest na tym zdjęciu, a żeby nie pokazywać tego człowieka. A, a mogę wam powiedzieć, że w czerwcu będzie nagrywanie piosenki. Pios- teledysk będzie, tylko jeszcze nie wiadomo, gdzie to będzie. Wam mogę to powiedzieć. Krzysztof będzie śpiewał, a ja będę koło niego.
I chcę wam to powiedzieć. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się, cholera. <laughs>